Dobry, smacznego.
Poszło? Siemaneczko, witam. Dzisiaj mamy środę. Jak widzicie, tą stronę już mamy zrobioną. Obyło się bez rusztowań klinowych. Po prostu tutaj ta płyta, tam musieliśmy dać w pionie, żeby, żeby tam nam się zegrało, żeby już górą jakichś klinów nie, nie dopasowywać, to, to żeby tylko dołem zaślepiać te dziury. No i weszła akurat płyta centralnie na środek w pionie. Zasłoniła nam słup, no i tu jeszcze poszły, poszła płyta w poziomie. I tu po prostu o, trzymaliśmy z tej strony deski, o tak, takie długie, a, a tu od środka kręciliśmy szpaksami. No i później tu z drabiny było kawałek i to wszystko było z drabiny zrobione. Wyparte tu mniej więcej na środku, żeby go, może go nie weźmie, ale przy betonowaniu nie, tylko przy wibrowaniu, już do świętego spokoju. Tu oczywiście też przecież, jeżeli tam się mierzyłem od tego, od tej płatwi poszła dychę niżej, no to automatycznie to też musiało iść dychę niżej, no i dwunastka była i jej nie ma. No i tu tak samo musieliśmy na środku, mimo że nie ma trzpienia, no po prostu żeby się rozejść bardziej tymi płytami, no to yy, jest wstawka zrobiona. No i teraz został nam skos tu, tam Tomek skończy sobie to i uzupełnić. No i tutaj Kamil skręci blaty, żeby, no bo oczywiście nie ma płyt dwa i pół metra. Aby były dwa, tam jest dwa czterdzieści coś, to akurat by pasowało. A tak to musimy jakiś blacik skręcić, to najlepiej dwa, poziom już jest. I jak to się mówi, no i zbijać to, skręcać i no i będziemy gotowi. Policzyć ile metrów bieżących tu mam dziesięć i pół. dziesięć i pół. To już jest dwadzieścia jeden, tam jest dziewięć, to już jest trzydzieści. Te dwa słupy. No i to jeszcze dwa czterdzieści i tu coś. No to nazbiera się ze czterdzieści metrów, coś czuję. Zostały nam słupki na szczycie, no i tu teraz. Po prostu był przybity ten blat, pion. Tu go usztywnić.
Tyle będzie szedł.
Poziom naniesiony. I co będzie źle? Co tam znowu jest źle?
Nie podniesiemy tyle tego.
Czego nie podniesiemy?
Zbrojenia bez przywiązania do słupu.
Mm, no to trzeba dziurę pierdolnąć niżej.
Dobra, na razie to tylko deski, a nie płyta nasza. Dobra.
Dziurę niżej.
Tędy, tędy?
No i już jest.
Wow. Ale się gdzieś coś odjebało chyba konkretnie.
Co? No trzecia już je, leci.
Tylko że wiesz, jak się skok na drzewo wejdzie, to przyjdzie na wprost, kurwa.
Też nie wlaza?
Albo musisz tu niżej. Tu by niżej pasowało. O.
Jeszcze niżej?
No.
Dać między strzemionem a...
Nie, e, to, to pod twoje parę.
A. Dobra, tu mamy teraz z tego przeniesiony poziom tu. No tak najlepiej, bo tak to tutaj kotwić się do tego murka, coś jakieś...
Janek, tam przesunę, bo laszka w laszkę ma pasować. Mniej więcej chociaż. Ale kurwy syn padł.
O, kreseczka.
Nie słabo. Dobra, klamry go to klamry.
Jest?
No. Chyba nie troszkę wyżej? Troszkę wyżej, nie.
No to dawaj.
Dobra.
No i uzupełnianie. I najlepiej jak wkręty są każdy,
Jeden i...
każdy wymiar osobno, się nie przebiera wtedy.
Gdzie jest Janka? Jest, dobra, mam to, Janek.
To ja to bym jeszcze przybił, wiesz co, do tego murka, żeby to nam się nie... Jak, od... jak odkręcimy te deski, odejmiemy, żeby to się nie, nie przechyliło.
Co? Jakbyśmy to zaraz złapali w jednym miejscu klamrą?
No to też się ściśnie na pewno. O, jakbym po tej cebuli był, tak jak rano, u człowieku.
Ogień w szopie?
Ogień z rury przód do góry normalnie. To jest maszyna, ta D, D T D sto siedemdziesiąt. Kurwa, nie wiem dlaczego mi się tym najlepiej kręci. No luks jest.
No wiadomo, kto rysował to wszystko.
No. A to jak już logistyk ten, to... Dobra, miałem po gwoździku wbić, żeby to trochę przytrzymać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale... Zawsze... Zawsze można rozebrać, nie? No bo to u nas to, ale to ta, jakby to ścisnął.
Nic nie jestem, może kurwa, wczoraj leciałem, to mogę ścisnąć.
Tylko że to
Jeszcze nie, to czemu nie ma druta? To zaraz nie wejdzie, to będzie przebieg w innym miejscu.
murowane na zaprawę, to to nie wiem, czy tak będzie trzymać.
To nie patrzyło?
Dobra, idę po klucz. Zaciskająco, spinająco, kurwiający i ściskamy. Mamy poszalowane. Trochę tu ogarnęliśmy tą górę, trochę jest pozamiatane, ale to i tak jeszcze tych trocin, tego wszystkiego będzie tak z grubsza. Co grubsze, żeby chociaż do oka było. No wszystko pozastawiane, tu na szpaksy znowu zrobione. Znowu będą mówić, że majster przekonuje się do szpaksów. Tu trochę tak też po podboki podgarnięte. No i co, no czekamy. Ten beton w sumie by mógł być jutro, no ale yy, my możemy, my możemy, my musimy przecież ten. Musimy, nie musimy, ale te małe pomieszczenie już możemy rozbierać powoli. Tu to i to. Także biorę, zwijam się stąd, tam logistyk już zaczął. Chłopacy tam jeszcze tą działówkę kończą w kotłowni, między kotłownią a garażem. Także jest co robić. Tu jest takie zagęszczenie, że no, środkowego pasa też nie możemy wyjąć, bo to już połowa tu się opiera na tym. No ale jakoś to umęczymy. Majstry, przyjechałem do domu i tak kurwa coś by porobił. No i tak sobie wymyśliłem, że tu mam tą, bo tutaj nowa skrzynka z tymi gratami przyszła z Makity, no to mówię, ta stara to miała zawias pęknięty, tu przed chwilą zdążyłem to urwać drugie. No i właśnie nie wiem, co z tym zrobić. Kurwa, no jak to w takiej skrzynce, to wszystko jest potrzebne. No i chyba myślę, ołówek i kurwa ołówków nie ma. No i tak sobie myślę, to niepotrzebne. To trzeba wyrzucić do plastiku. No kurwa, to jest kawałek łaty. No i co, no, no szkoda tego wyrzucać, no. I tu jest wszystko, cała historia firmy. Kurwa, dobra, no korki niepotrzebne. Łatka, kawałek kółka. No i na wierzch to jeszcze jest wjebana ta miarka, to wszystko, nie? Dobra, to ja wiem, jak to zrobić. Kurwa, tu jest przebierania pół dnia i tak tu połowę to i tak już się nie wykorzysta, ale najlepszym sposobem to zrobić. O, ale śmiecie, ja pier... O, kluczyk następny. Dobra, piasek osiądzie na dnie, jak złoto. O, tutaj to. Dobra, kurwa, niech leży. Tu gdzieś mi brakowało złączki. Ten kluczyk to też jest nic nie wart. O, tu?
Od małej szlifierki. Jeszcze jeden. A mnie może go rzucimy. O, i teraz to będzie pomierniejsze. Jeszcze więcej śmieci można tu będzie wrzucić. O. Przydałoby się to przesiać, żeby ten piasek stąd wypierdzielić, no ale dobra. O, jebuz jakiś. Ten kluczyk jeszcze jest dobry. No. To poporządkowałem. Jak widzicie, wąż w ręku to znaczy, że czas betonowania znowu. Te skosy. Trzy meterki. Czekamy. Powiedziałem, żeby gęsty był, a jakie będzie, to zobaczymy. Poczekaj! Poczekaj.
Gęste, no wiadomo, że...
Ja wiem, wiem. Nie, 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 do góry. Musimy pół, na pół to lać czy coś, bo to nie da, albo...
Daj temu spokój.
No, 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 no.
Worek zrobię wodę, wyciągnie.
Albo stąd to zalewać, niech to powoli zjeżdża.
W ogóle nie lepiej.
No na razie to tego nie ruszysz w ogóle.
To trzeba by go przewibrować.
Dajcie tu wibrator do tego słupa. Nie ma opcji, żeby tu kurwa coś puściło. Najwyżej wyleci. Miałem numer do ciebie wziąć. To ten z tyłu na koszulce?
Tak.
Kurwa, co on się nie zapełni?
O kurwa, ale leci.
Dobrze, wyszło. A, jest.
Dobra, poczekaj. Wyciągaj. Rękawiczek nie wziąłem. Gazu, gazu, Janek! Gazu do końca! O, tero, kurwa, nie. Dobra, zostaw go. Tam by trzeba jeszcze, kurwa, dolot. Ty wyłącz na chwilę.
Nie, taki szalunek to wchodzi.
Wyłącz. Poczekaj, poczekaj. Dej tak jelnie, bo się za wyjebie połowa.
Tam jest jedna ta.
Mniej gaz są tak bardzo. Daj no trochę to przygarnę. Dobra, tu powinno być. Który się zjebał? Ja pierdolę. To z machnacza pewno tak jebie.
No tak. E, to by nie zaleciało.
I co? Próbować tu...
Nie, weź górę, patrz, jak mają duży gaz.
No wiem.
Rób górę, a to co zrobimy od dołu.
Jasiu, jak wibruje, to do końca to. Tu się nic nie stanie.
To lecimy od dołu?
No chyba muszę zejść.
To zejdź.
Teraz towar luks. Dobra, daję radę. Jeszcze trochę. Powinno być.
Równo z górą szalunku to jest?
No, tak. Jeszcze, jeszcze, tu odtąd to jeszcze.
Chyba wejdzie, nie? Dobra, potrzeba będzie lepszy. Na moje to by było, co?
No na razie, no. Ty daj mi, daj mi ten wibrator na chwilę. Weź no Kamil tam, gazu po naszemu.
I co? Tam próbujemy?
Weź, jak to są bajeczki, kurwa. Czekaj, dam jeszcze tu. I...
Kurwa, żebym coś miał. Mota jakąś kielnię tu, Janek, może u góry? Kamil! Daj kielnię, to trochę zgarnę.
Trzymaj, nie będziesz zgarniał.
Dobra. Przynajmniej wiem, ile poloć, nie? A tak to to...
Będzie, bo patrz, u góry jest za dużo.
Dobra. Mamy zalane. Już zacieramy to powoli. I tak, dlaczego tu jest ta deska? Dlatego, że z matematyki wychodzi, że, że tu powinno być dwa przecinek osiem centymetra wyżej. Bo to jest, tamten poziom też jest podwyższony na garażu, tu powinno być prawie półtora wyżej, czy tam jeden przecinek siedem wyżej. No, no, te, no nie zgadzają się te wymiary według projektu, a, we, im, a to co matematyka mówi. No oczywiście tu była konsultacja z panem Pawłem. No i rano po prostu przykręciliśmy tu jeszcze deskę. No ale tam już nie dokręcaliśmy nic, po prostu się przesunie chyba płatew, bo no to wszystko się okaże, jak będziemy jak będziemy stawiać. Bo już mam odcinek następny nagrany o tam o trasowaniu krokwi, ale no muszę dograć to i mimo tego, że to już leży, nie, tutaj to drzewo, tam murłata obsadzona, no tu mogliśmy też wczoraj jeszcze obsadzać, ale no tam nie wystawimy, nie, no bo płyty są, no trzeba to po kolei zrobić. To i tak jeszcze trzeba raz przyjść i tu przetrzeć po śniadaniu. dwanaście do środka. Muszę jakiś kawałek listewki wziąć czy czegoś i to wydobyć. Mnie bardziej interesuje ta odległość między szpilkami, te dwa dwadzieścia osiem.
Dobra. Trzeba z górką zostawić, bo to i tak jeszcze troszkę siądzie. Na skosach już jest dobre, nie wiem dlaczego. A tu kurde jeszcze mało. Druga połowa dnia. Dzwon. O to takie, a tu już zaszpachlował. No tu był największy taki dziura. Nic nie poradzi się na to. Tu piony dobrze, a poziomy do dupy. Tam też gdzieniegdzie. A fankami teraz tu będzie rozszalowywał. Odkręcamy to wszystko. Płyty nie spadną ogólnie, bo są na gwoździach przyczepione. Uwaga! Tak to się robi. Mamy to wszystko rozszalowane, praktycznie mamy posprzątane. Trzeba teraz te gadzety znosić i murłatych kłaść, może dopiero w poniedziałek. A nie wiem, jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale z wami się żegnam, na razie. Cześć. Sayonara, tak? Mówię wszystkim nara. Ty poczekaj, bo ty... Aha, ja w sumie z, tu, z tym idę tu, z tym idę tam. To do garażu, to do samochodu. To tam odliczysz te elektronarzędzia. Kurwa, nie, nowym nabytkiem się nie pochwaliłem. A.